W tym nagraniu omówimy 5 sposobów implementacji wzorca projektowego Singleton, ale zanim do tego przejdziemy, czas na teorię. Singleton to jeden z najprostszych i najczęściej stosowanych wzorców projektowych, którego głównym celem jest zapewnienie istnienia tylko jednej instancji danej klasy w całej aplikacji. Jest przydatny w sytuacjach, gdy tworzenie wielu instancji klasy mogłoby prowadzić do problemów logicznych lub być niewydajne. Singleton pozwala na stworzenie jednej instancji klasy i dostarczenie do niej globalnego punktu dostępu. W praktyce oznacza to, że niezależnie od miejsca w kodzie, każdy odwołuje się do tej samej instancji, co pozwala uniknąć wielu niepotrzebnych kopii. Kiedy warto stosować singleton? Kiedy chcemy ograniczyć liczbę instancji do jednej, na przykład dla połączenia z bazą danych, logera lub konfiguracji systemu. Są takie sytuacje, gdzie nie potrzebuję tworzyć wielu obiektów jakiejś klasy, bo może się to obrócić przeciwko nam. Możemy na przykład zbytnio obciążać połączenie z bazą danych. W takich przypadkach każda kolejna instancja jest zbędna i może być kosztowna. Chcemy kontrolować zasoby systemowe w aplikacjach wielowątkowych, gdzie jednoczesny dostęp do wielu instancji danej klasy może prowadzić do konfliktów lub nieoczekiwanych zachowań. Ten temat to dopiero początek, bo właśnie wielowątkowość spowoduje, że będę musiał pokazać 5 różnych sposobów implementacji wzorca projektowego Singleton. Na przykład Spring używa wzorca Singleton jako domyślnego trybu tworzenia i zarządzania beanami. W praktyce oznacza to, że w aplikacji Spring dla każdej klasy, która jest oznaczona jako bean, na przykład przy użyciu anotacji component, service, repository lub deklaracji w pliku konfiguracyjnym, Spring domyślnie tworzy tylko jedną instancję tej klasy i przechowuje ją w swojej wewnętrznej pamięci. Singleton nie jest idealnym rozwiązaniem i może prowadzić do pewnych problemów, takich jak, i zaraz Ci je wymienię, tylko tutaj jeszcze mój drobny komentarz, to te problemy powodują, że niekiedy ten wzorzec nazywany jest antywzorcem. A jakie to są problemy? Singleton jako globalna instancja może łamać zasady hermetyzacji i zwiększać zależności między komponentami, przez co kod staje się mniej modularny i trudniejszy do testowania. Singleton to jeden obiekt, do którego ktoś, czyli osoba, która implementuje ten wzorzec, daje Ci dostęp.
I każdy element w Twojej aplikacji ma dostęp do tego obiektu. Co prawda jest on jeden, ale każdy ma dostęp do tego obiektu. No to już chyba rozumiesz, co to znaczy, że jest to globalna instancja, to łamie zasady hermetyzacji, czy zwiększa zależność między komponentami, które mogą w dużej ilości wykorzystywać tego jednego singletona. Ponieważ instancja singletona jest zazwyczaj przechowywana jako statyczne pole, o czym zaraz się przekonasz, oczywiście statyczne pole klasy, JVM nie usuwa jej automatycznie z pamięci, dopóki klasa jest załadowana. Oznacza to, że instancja może pozostać w pamięci przez cały czas działania aplikacji, nawet jeśli nie jest już potrzebna. Jeśli singleton przechowuje dane lub odnosi się do innych obiektów, których pamięć nie jest już potrzebna, ale nie została zwolniona, to zajmują one zasoby przez cały czas działania programu. W szczególności jeśli singleton odnosi się do dużych obiektów albo jest używany w kontekście, w którym dane szybko się zmieniają, może to prowadzić do wycieku pamięci. I wreszcie przy równoczesnym dostępie do singletona przez wiele wątków mogą wystąpić problemy z synchronizacją, co może skutkować powieleniem instancji. Czyli mimo że singleton ma Ci dać jedną instancję, to uruchomienie singletona, który będzie zaimplementowane nieprawidłowo, w środowisku wielowątkowym spowoduje, że i tak będziesz mieć wiele instancji. Czyli złamiemy tą podstawową koncepcję tego wzorca. Czyli widzisz, problemy są dość grube. A to łamanie dobrych praktyk programowania obiektowego, a to kłopoty z pamięcią, czy wreszcie problemy w aplikacjach wielowątkowych. I tutaj znowu wracam do tego stwierdzenia, że właśnie dlatego singleton jest niekiedy nazywany antywzorcem, ale jest wykorzystywany, chociażby wspomniany przeze mnie Spring korzysta z niego. Dlatego właśnie w tym nagraniu mamy 5 sposobów na implementację singletona, bo teraz przejdziemy przez te kolejne sposoby, począwszy od tego najbardziej, nazwijmy go podstawowego, przez kolejne i wyjaśnimy sobie, jakie mogą być problemy i dojdziemy do rozwiązań, które pozwolą nam zminimalizować wady singletona. No jeżeli chodzi o wadę związaną z wyciekiem pamięci, to najczęściej każdy Ci powie, to rób tak, żeby te singletony nie przechowywały dużo, nazwijmy to, danych, nie generowały obiektów, które zajmują dużo pamięci, ale z tym no to różnie bywa. Natomiast jeżeli chodzi na przykład o kwestie związane z wielowątkowością, tutaj jesteśmy w stanie zaradzić i zastosować Mechanizmy, podejścia, które pozwolą ten problem wyeliminować. No i wreszcie, bo pominąłem ten problem dobrej praktyki programowania obiektowego, problem robienia globalnej instancji. No cóż, tutaj chyba ciężko będzie nam to wyeliminować, no bo jest to w jakiś sposób złamanie koncepcji singletona, gdybyśmy chcieli to wyeliminować. Tak już singleton ma. Ma działać w ten sposób i jeżeli decydujesz się na singletona, to decydujesz się na taki właśnie sposób wykorzystywania tego wzorca projektowego. Jednak i w tej wydawałoby się beznadziejnej sytuacji w przyszłości, na przykład właśnie w Springu, spotkamy się z dodatkowymi technikami, które pozwolą nam w pewien sposób ograniczyć tę wadę. Na przykład będziemy uczyć się wzorca Dependency Injection czy Inversion of Control w przypadku Springa, albo być może spotkasz kiedyś pojęcie bezstanowego singletona, albo zobaczysz wykorzystanie wzorca Factory lub Buildera do tego, żeby w jakiś sposób eliminować te problemy. Jest kilka sposobów, żeby sobie z tym radzić. Często są one nawet zaszyte pod spodem, także nie zdajesz sobie z tego sprawy albo używasz ich po prostu jako element frameworka, tak jak już mówiłem to w przypadku Springa. Więc w tej sytuacji z tymi wadami jesteśmy w stanie walczyć. Natomiast ta wada, z którą powalczymy teraz, w dalszej części tego nagrania, to wada singletona związana z wielowątkowością. Piszemy pierwszą klasę. Nazwiemy ją Simple Singleton. Po prostu. W tej klasie robimy statyczne pole składowe. Private, static, simple singleton. Niech to pole ma nazwę po prostu instance. Potem robimy private, simple singleton. W ten sposób gwarantujemy, że jest prywatny konstruktor i jeżeli jest to konstruktor bezargumentowy, a my nie mamy żadnych innych konstruktorów, to znaczy, że w tym momencie nie jestem w stanie w przypadku tej klasy skorzystać z żadnego jej konstruktora, poza tą klasą oczywiście, bo jedyny, który był generowany domyślnie, czyli właśnie konstruktor bezargumentowy, został właśnie ustawiony jako prywatny. I teraz piszemy metodę public static simple singleton getInstance. I w tej metodzie jest następująca logika. Jeżeli instance jest null, czyli jeżeli jeszcze nie zainicjalizowaliśmy tego pola składowego, nie przypisaliśmy mu żadnego obiektu, to właśnie teraz to zrobimy. I zwracamy instance. Co możemy robić z tą klasą? Jedyne, co możemy, to na rzecz klasy Simple Singleton wywołać metodę getInstance. Pierwsze wywołanie tej metody spowoduje utworzenie obiektu Simple Singleton i przypisanie go do referencji instance, ponieważ na początek instance była null, Dlatego weszliśmy w tego ifa. Każde kolejne wywołanie tej metody powoduje, że ten if już nie zachodzi, ponieważ instance wskazuje już na obiekt po pierwszym wywołaniu metody getInstance, więc tylko będziemy zwracali referencję do tego obiektu. I w ten sposób mamy najprostszą możliwą implementację singletona. Jeżeli teraz pójdziemy do app i zrobimy sobie var s może 11 równa się, co możemy zrobić, to napisać właśnie simple singleton, kropeczka, getInstance. Poniżej możemy znowu zrobić, tym razem przypisać do s12 instancję simple singleton uzyskaną poprzez wywołanie metody getInstance, ale kiedy poniżej napiszemy sobie s11 równa się s12 i uruchomimy nasz kod, dostaniemy true, ponieważ za każdym razem wywołanie metody getInstance daje nam tę samą instancję, utworzoną za pierwszym razem i zwracaną za każdym kolejnym razem. Jest to najprostsza wersja singletona, która opiera się na leniwym tworzeniu instancji, co oznacza, że instancja zostanie stworzona tylko wtedy, gdy przynajmniej jeden raz będzie wywołana metoda getInstance i oczywiście będzie to za pierwszym wywołaniem tej metody. To podejście ma swoje zalety i wady. Zaleta no to oszczędność zasobów, bo tworzenie instancji jest opóźnione do momentu jej faktycznego użycia, czyli do pierwszego wywołania metody getInstance. Natomiast wadą jest przede wszystkim to, że mamy brak bezpieczeństwa dla wątków. W środowisku wielowątkowym ta wersja będzie prowadziła, czy też może prowadzić do stworzenia więcej niż jednej instancji, co może skutkować niewłaściwym zachowaniem aplikacji. Zauważ, że nie mamy tutaj nic na temat wielowątkowości, że tak powiem, czyli nie mamy tutaj żadnych mechanizmów, które zadbałyby o bezpieczeństwo wątkowe tej implementacji. Zmierzam do tego, że istnieje możliwość, że dwa wątki jednocześnie wywołają metodę getInstance i jednocześnie wejdą w ifa. I zamiast jednego obiektu w ramach singleton stworzą się dwa obiekty. Dlatego kolejne rozwiązania pozwolą nam pokazać, jakby to wyglądało, gdybyśmy tego rodzaju rzeczy zastosowali w takim kodzie jak ten. Pierwsze podejście, które pokażę, to użycie metody synchronized. Dlatego piszemy kolejną klasę thread safe singleton i w zasadzie skopiuję to wszystko. Oczywiście będę musiał za chwilkę podmienić nazwy, czyli nie będzie już simple singleton, tylko thread safe singleton. I na ten moment mamy dokładnie taką samą klasę jak w przypadku simple singleton, ale teraz dorzucimy jedną rzecz. Metoda getInstance, tak jak wspomniałem wcześniej, będzie synchronized.
W tym momencie, kiedy dodamy synchronized, to tylko jeden wątek naraz będzie mógł wykonywać kod wewnętrzny tej metody. Czyli uzyskujemy bezpieczeństwo wielowątkowe, bo tylko jeden wątek może stworzyć instancję singletona, dzięki czemu unikamy problemu z powielaniem. Wiemy na pewno, że przy tym pierwszym odpaleniu metody getInstance, nawet jeżeli kilka wątków naraz będzie próbowało się do niej dobrać, to tylko jeden zrobi to na samym początku, dojdzie wtedy do tego, że wejdzie w tego ifa, utworzy instancję i każdy kolejny wątek już tego ifa będzie pomijał, mówiąc tak oczywiście w uproszczeniu, czyli kiedy będzie wykonywał tę metodę, sekcja if już będzie pomijana. Jednak pomimo prostoty tego rozwiązania, no bo co ja zmieniłem? Tylko synchronize dopisałem, to w tym momencie to rozwiązanie ma wadę związaną z wydajnością, ponieważ jak wiemy, mam nadzieję, że wiesz, jak działa metoda synchronizowana w wielowątkowości, synchronizacja może być kosztowna przy częstym wywoływaniu, bo każdy wątek będzie musiał poczekać na zwolnienie blokady, nawet gdy instancja już istnieje. Ponieważ jeżeli jakiś wątek zaczyna wykonywać taką metodę, to inne wątki, które chcą ją wykonać, muszą poczekać, aż ten konkretny wątek skończy. Więc nawet jeżeli nie trzeba już przeprowadzać operacji inicjalizacji, to i tak te wątki muszą czekać. I to jest uznawane, słusznie zresztą, za wadę. Dlatego możemy zrobić to jeszcze inaczej. I tak oto dochodzimy do kolejnej klasy double checked locking singleton. Czyli piszemy klasę, której zadaniem będzie wprowadzenie metody właśnie o nazwie double check locking. Enter. Co się wydarzy tym razem? O, pozwól, że na początek znowu skopiuję zawartość tego prostego singletona, żeby nie pisać tego samego w kółko. Zmienię tutaj nazwę i troszeczkę zmienię ten kod, który jest tutaj w środku. Mianowicie, jeżeli instance jest null, to tutaj w środku zastosuję blok synchronizowany, synchronize zależny od double check locking singleton class i tutaj w środku ponownie sprawdzę, czy instance jest null. Jeżeli tak jest, to przypiszę do instance new double check locking singleton, a na samym końcu będę miał return instance. Co się zmieniło w naszym kodzie? Oprócz tego, że możesz pomyśleć, że mamy rozdwojenie jaźni, bo dwa razy sprawdzam, czy instance jest null. No właśnie, dwa razy sprawdzam, czy instance jest null, dlatego double check locking.
Czyli mechanizm, o którym teraz tutaj mówimy. Otóż, na czym polega to całe podwójne sprawdzenie, które tutaj mamy? Metoda getInstance sprawdza dwukrotnie, czy instance jest pusta, zanim ją utworzy. Pusta, mam na myśli oczywiście przypisana do null. I synchronizacja odbywa się tylko raz, gdy instancja jest tworzona. Czyli tylko wtedy, gdy instancja będzie tworzona, czyli tutaj za pierwszym razem, gdy jakiś wątek sobie wejdzie w Twoją metodkę i dojdzie do tego ifa, to tylko wtedy za pierwszym razem będzie tworzony blok synchronizowany, czyli tylko ten fragmencik będzie mógł być wykonywany przez jeden wątek. Natomiast potem, kiedy instancja już istnieje, to sprawdzenie nie będzie realizowane. Wątek nie będzie musiał czekać, bo nie będzie ani w metodzie synchronizowanej, ani w bloku synchronizowanym, bo ominie tego ifa i po prostu będzie zwracał referencję do już istniejącego obiektu klasy, w tym przypadku double check locking singleton. Więc podsumowując, synchronizacja odbywa się tylko jeden raz na początku, gdy instancja jest tworzona jeden raz. No i tutaj oczywiście mamy ponowne sprawdzenie, żeby mieć pewność, że instance jest null w ramach tego synchronizowanego bloku i następuje inicjalizacja, przypisanie utworzonego, zainicjalizowanego obiektu do referencji instance. Więc tutaj zaletą oczywiście jest to, że ta synchronizacja wykonywana jest tylko jeden raz. Na wada, no cóż, potencjalnie bardziej skomplikowany kod. Ciężko mówić w tak prostym kawałku kodu o skomplikowaniu, ale jeżeli porównamy to z poprzednimi implementacjami, oczywiście w zasadzie to z tą jedną, no to tak, to ten kod tu jest mniej skomplikowany, ale wiadomo, ma swoje, swoje wady. No także no, tak możemy doszukiwać się takich wad. Niemniej jednak już rozwiązujemy ten problem, że pomimo, że instancja już jest utworzona, to wątek musi mimo wszystko czekać. Nie musi czekać, bo przeniosłem synchronizowaną część kodu do bloku synchronizowanego i rozwiązałem ten problem. No ale okazuje się, że możemy sprawę problemu wielowątkowości rozwiązywać troszkę inaczej niż używając mechanizmów przeznaczonych do wspierania wielowątkowości. Wiem, że brzmi to dziwnie, ale pozwól, że pokażę Ci kolejną klasę. Nazywać się ona będzie Holder Singleton. Holder Singleton. No oczywiście w tej sytuacji co zrobimy? Zrobimy prywatny konstruktor.
dla holder singletona. I uwaga, zrobimy static inner class. Czyli zastosujemy klasę wewnętrzną. Piszemy private static class singleton holder. No, na górze było holder singleton, to będzie singleton holder. I tutaj w środku w tej klasie zrobimy private static final holder singleton instance równa się new holder singleton. Czyli tu w środku klasy holder singleton zrobimy static inner class, w której umieścimy instancję, która będzie tego typu. No a następnie zrobimy tylko public static holder singleton get instance i po prostu będziemy zwracali coś takiego, czyli tą instancję, którą tu utworzyliśmy. Dlaczego to podejście jest lepsze? Jest to bezpieczna metoda, bo wykorzystuje wprost mechanizmy JVM do tworzenia instancji, która w tej sytuacji odbędzie się tylko jeden raz, również tak jak wcześniej, ale w momencie, kiedy klasa Singleton Holder będzie ładowana przez JVM, rozumiesz? Czyli tutaj to JVM ci gwarantuje, że Singleton Holder będzie załadowane tylko jeden raz, no bo klasa ładowana jest tylko jeden raz i to zapewni, że instancja będzie tworzona tylko jeden raz, w dodatku w sposób bezpieczny i nie musimy się martwić o wielowątkowość. Oczywiście doprecyzuję jeszcze, że ta instancja będzie tworzyła się tylko jeden raz, bo kiedy klasa ładowana jest tylko jeden raz przez JVM, to razem z nią ładowane są jej składniki statyczne, czyli nasza instancja, która ten jeden raz będzie wtedy zainicjalizowana. To rozwiązanie jest proste, efektywne, bezpieczne dla wątków i nie trzeba nic używać, co jest związane z wielowątkowością. Ciężko tu w ogóle znaleźć jakąkolwiek wadę w tym przypadku, więc daruję sobie wymyślanie czegoś na siłę, no chyba że znowu zaczniemy mówić, że musisz rozumieć, jak działają klasy pokroju static inner class, no ale darujmy sobie tego rodzaju wycieczki. I kiedy myślisz, że no okej, to już jest spoko i faktycznie już mechanizmy JVM załatwiałem, to co ja się już będę dalej tam odzywał i zagłębiał w to i szukał innych rozwiązań, jak już JVM zaczyna wchodzić do akcji. Ale ostatnie słowo, bo pamiętasz, miało być 5 sposobów. Ostatnie słowo należeć będzie do enuma, bo możemy zrobić jeszcze enum singleton.
Enum singleton i to będzie enum, tak jak powiedziałem. I tutaj w tym enumie zrobimy po prostu jakiś tam instance. No i tutaj mam jakąś metodę dla instancji. Void, nie wiem, some method. Czyli coś tam ta metoda sobie wykonuje. No oczywiście korzystamy z właściwości enuma. Wiemy, że ta metoda faktycznie będzie dla tego jedynego obiektu tej specjalnej klasy, jaką przecież jest enum. Żeby była jasność, ta metoda nie ma nic wspólnego ze wzorcem singleton. To jest po prostu jakaś metoda, która realizuje logikę na rzecz tej instancji. Tak ją tutaj napisałem, nawet może troszkę niepotrzebnie, bo jeżeli mówimy tylko o wzorcu projektowym singleton, to ona tu nic nie wnosi w tym temacie, ale niech już zostanie. Chcę tylko, żebyś miał świadomość tego, że całego singletona w zasadzie zrobiliśmy w tym miejscu w ten sposób. No jeżeli ktoś ma ochotę skorzystać z tego, ja już potem nie robiłem obiektów, czy też nie odwoływałem się tych singletonów, które były, no bo zasada jest dokładnie taka sama jak wcześniej, tak? Więc myślę, że rozumiesz, o co chodzi, ale w tym ostatnim przypadku, niech to będzie jakiś jest 13, no to robisz enum singleton, tak to się nazywało? Tak jest, enum singleton, kropka, instance, koniec. Już masz singletona. Przecież w Javie enum z takim pojedynczym elementem z automatu jest singletonem. Java gwarantuje, JVM w zasadzie, gwarantuje, że instance będzie tylko jedna, nawet w środowisku wielowątkowym. Korzystamy z właściwości enuma. Poza tym w przeciwieństwie do klasycznych singletonów, enum jest bezpieczny przy serializacji, nie pozwala na klonowanie, więc korzystamy z właściwości typu, jakim jest enum. Więc mamy bezpieczeństwo, prostotę, no, najbardziej chyba prostotę ze wszystkich implementacji. Mamy ochronę przed serializacją, przed refleksją, bo enum uniemożliwia tworzenie nowych instancji za pomocą refleksji, bo jedyne instancje enuma to te, które tutaj sobie zdefiniujesz. No to skoro zdefiniowałem jedną instancję, no to chyba już nie ma wątpliwości. Jeżeli natomiast mógłbym jeszcze coś tu uzupełnić w tym przeglądzie, to dodałbym jeszcze w double checked locking, bo mam wrażenie, że mi to uciekło. Dodałbym tu jeszcze słowo volatile.
Pamiętasz, co znaczyło słowo volatile? Słowo volatile, dzięki niemu JVM zapewnia, że każda zmiana w instance będzie natychmiast widoczna dla innych wątków. To jeszcze takie podkreślenie, że jak coś tam sobie w tej instancji instance zmieniasz, dubiesz, to ten volatile gwarantuje, że inne wątki od razu tę zmianę wychwycą. No i tutaj w tej implementacji jeszcze właśnie to uwzględniłem. Możesz zapytać, dlaczego tutaj zrobiłem volatile, a na przykład nie zrobiłem tego tutaj, gdzie też przecież mamy mechanizmy wielowątkowości. Dlatego, że tutaj metoda getInstance jest w całości synchronizowana, więc cały ten proces tworzenia instancji no będzie po prostu odbywał się kompletnie. Natomiast tutaj, kiedy zaczynamy robić synchronized block, gdzie no jest tam część kodu synchronizowana, część nie, dla pewności, żeby nie okazało się, że gdzieś tam nastąpi jakaś inicjalizacja częściowa albo coś takiego, jeszcze można zabezpieczyć się tą właściwością wprowadzenia natychmiastowej widoczności zmian. Dlatego tak to wygląda. No oczywiście skonfrontowałem to tylko z tą właśnie klasą ThreadSafe Singleton, gdzie synchronizacja zapewnia widoczność, gwarancje pamięciowe, żeby to wszystko było ładnie zsynchronizowane. Natomiast no, czy to w Holder Singleton, czy wreszcie w Enum Singleton, czy już trochę dla żartu powiem w Simple Singleton, no raczej nie było nic o wielowątkowości, więc tam problemu volatile nie ma. Tutaj nie ma, no bo jest to kompletnie wyłożone, tak, jeżeli chodzi o wielowątkowość. Natomiast w takich klasach jak Holder Singleton czy Enum Singleton to inne mechanizmy. Mechanizmy związane z zasadą działania JVM-a gwarantują nam to bezpieczeństwo wielowątkowe. Podsumowując, to nagranie, już teraz mam nadzieję domyślasz się, jest złożoną odpowiedzią na pytanie, które ktoś ci może na początek interwiu zadać, a co ty wiesz o wzorcu Singleton? No i na takie pytanie możesz odpowiedzieć jedno zdanie, tak? No tam wzorzec, który gwarantuje obecność jednego obiektu pewnej klasy w twoim programie. Natomiast możesz odpowiedzieć na to pytanie zdaniem podrzędnie złożonym, gdzie ta druga część tego podrzędnie złożonego zdania przerodziła się w nasze już chyba ponad 20-minutowe nagranie o tym, żeby przedyskutować kwestię wielowątkowości i sposobów radzenia sobie z problemami, które wtedy czekają Twój singleton. Dlatego jak zawsze zachęcam do analizowania tematów w sposób dogłębny, żeby potem podczas interwiu, czy ogólnie tak w Twoim programistycznym życiu prezentować sobą jakiś poziom konkretny i żeby rozmowa z Tobą była przyjemnością. Mam nadzieję, że to nagranie było dzisiaj dla Ciebie przyjemne, więc tradycyjnie życzę Ci udanej nauki programowania i zapraszam Cię na kolejne nagrania na moim kanale. Do usłyszenia.